Banany, co? No kurwa, wejdź na Discord, kurwa, na chuj pytasz o linka, kurwa. Słodziutkie, wiecie co? Sprawdzimy smak, chociaż ja już sprawdzałem, ale ja was kurwa kocham kantować, wy kurwy zajebane. Mm, patrzcie, jak się, patrzcie, w ogóle, w ogóle są inne, nie? <laughs> Nie no, są dziwne, to są, bym powiedział, że jest e, podobne jak te, jak te ogonki tych kotów. Te są krótsze, widzowie. I tak jak siusiaki. Kurwa, w Azji wszystko jest krótsze, widzowie. Nie krzycz na mnie, przepraszam cię, a, Anna Kinka. Patrzcie, jakie króciutkie. Uwaga! Czy zdążę to zjeść, zanim się zepsuje? To, to chuj, gorzej, że kupiłem kurwa dwa kilo marchewek takich małych i kurwa obrzydliwe są. Banana ketchup próbowałem. Chciałbym wam, widzowie, powiedzieć, że smakują inaczej. Ale smakują tak samo. Tylko są po prostu dojrzałe bardzo. Jedna rzecz, że ja jadłem tutaj mango kupione u tego gościa na dole, co ma owoce. To było kurwa po prostu, normalnie było wanili, waniliowo-czekoladowe. Przysięgam wam kurwa, przysięgam kurwa wam, lepsze niż jakiekolwiek, nie jadłem nigdy lepszego owoca. Nigdy kurwa nie jadłem lepszego owoca i jeszcze raz to kurwa powiem. Nigdy nie jadłem lepszego owoca. Smakowało kurwa normalnie waniliowo, karmelowo. No przepyszne, widzowie. Widzowie, przysięgam, w Polsce też masz mango. Ty kurwo jebana. No wiem. W Polsce też, w Polsce też mam szony, nie? Absolutna tragedia. Nie poruchasz. Mm. Chuj ci do dupy. Tobie dwa, ty kurwo jebana. Przepraszam. Mm. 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 Nie, tej dupy od Jóźwiaka nigdy nie poznałem, widzowie. Nie no, Jóźwiakowej nie poznałem nigdy, ale ja nie lubię takich dziewczyn.
Rewocfel, dziewięć złotych.
O ty cwelu jebany.
Siema, to ja ci zajebałem drugi telefon za te wszystkie wyzwiska w moim kierunku.
Ty kurwo zajebana, ty. Widziałem, jak Taazy dostał na pizdę. Widziałem więcej niż ty na pewno. I gadałem z Michałem. Co kurwa? Ty co ona pisze ta kurwa? Co to są underarms? Widzowie, co to są kurwa? A to co ona piszą? Underarms kurwa? No Dosiu, co robimy? Dzwonimy do kurwa tego, dzwonimy do Stoenu. Tylko oni będą adresami rzucać przez telefon. Nie no, porażka z tym prądem, widzowie. Dosia zajebała temat po całości, nie? Przestańcie mi dokuczać z tym prądem, widzowie. Przestańcie, przestańcie, proszę was. <laughs> Jezu, kurwa mać. Mają trzydzieści dni na podłączenie, nieprawda? <laughs> Tylko czternaście. <laughs> O, burgera zjem trzydniowego. O, czterodniowego. Nice, kurwa, let's go. Widzowie, czternaście dni mają na podłączenie prądu, ale podłączają szybciej, jak się do nich dzwoni. Ale jeszcze nie przyjęli zgłoszenia. I proszę mi tu dość nie stresować biednej. Proszę mi tu dochy nie stresować. Nie płacę za czy... Widzowie, jak te Żydki robiły? Że wyłączali prąd i wybijali szyby, kurwa, ludziom. I kurwa się baw teraz. Ale gówno je, no słuchaj. Raz się je w restauracji Michelin, raz się je gówno, no. Aj, tam spleśniała. Ja tam spleśniała. O Jezu, bo mam, mam to albo, <laughs> albo kurczaka po koreańsku, ale mam po nim nieprawdopodobne, kurwa, sranie. Nieprawdopodobne. Od tej panierki jebanej, więc cicho bądź. A moglibyście życzyć mi na przykład smacznego, o, przyjacielu, a nie kurwa, tam to kurwa nic nie pasuje. Jak jem, czym jem, kurwa, kiedy jem, z kim jem, co jem, kurwa, tu mlaszczesz, kurwa wrzodów dostanę, nie wkurwiać mnie, nie wkurwiać mnie! Do piątej rano waszego czasu mam streamować? Do jedenastej? A to co tak krótko? Delicje, widzowie. Mmm.
Ale wy jesteście kurwami, naprawdę. Jak można pisać komuś, kurwa, przyjacielowi swojemu o jedzeniu gówna, jak on je? Ja nie wiem, widzowie, ja chyba was, kurwa, ja chyba zmienię kolegów, wiecie? Ja chyba zmienię kolegów, bo to jest, kurwa, komedia, co wy tu robicie. Tragikomedia. Jezu, jakie dobre, jakie dobre to jest. Mmm. Gdzie ona jest? Bitch! Where the fuck are you? Dobra, dzwonimy do Siwego. Patrz, nie odbiera mnie. Błąd, błąd. Błąd, bo by...
Cześć.
No, dawaj szybko rozmowa.
No, no, nawijaj, nawijaj, nawijaj.
No, co tam się, co tam się wydarzyło, bo widzowie nie wiedzą.
Niektórzy widzowie, a siemanko widzowie, pozdrawiam was bardzo serdecznie, z tej strony Siwy M M A, wasz ulubiony zawodnik.
O, dokładnie tak. Nowa gwiazda. Co tam się wydarzyło?
Dokładnie.
Co tam się wydarzyło w tej drugiej rundzie z tym Tazem? Wiem, że masz potem dużego streama, więc nie będę cię męczył, tylko jak krótko powiedz.
No, tak na krótko, tak na, tak na krótko, mordko, to powiem tak, no co tam się podusiło? Było tak, obalenie zapaśnicze, chciałem soccer, chciałem soccer kicka, ale z, z, dlatego, że jestem dobry, to dostał kolano.
Ale nie wyjebałeś mu soccer kicka.
Nie, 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 ja taki nie jestem, tylko wiesz, że emocje, wiesz, emocji nie chciałem. Dostał właśnie kolano, tak, bo ja mówię szczerze, dostał kolano, udusiłem ten, on próbował wstać, wziąłem gilotynę, patrzę, bieg, bieg, biegnie policja, no to powiedziałem, że mają mi go wziąć ode mnie i on ten, ja go odepchnąłem tą gilotyną, bo tak, tak się da ogólnie. No i powiedziałem do Taziemu, Tazi, jak chcesz, to możemy iść z boku, żeby nas nie kamerowali i żeby nie było policji, nie? No i było klepnięte, no i tak jak Tazi powiedział, że rewanż, że on chce rewanż na jakiejś gali, nie? To spoko.
Rozumiem. Czyli tak, du...
Jest dwa zero. Widzowie, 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 słuchajcie, widzowie, słuchajcie. Siwy, siwy Tazi dwa zero. Trzecia runda musi być.
<laughs> Dobrze, czyli tak, dusiłeś go gilotyną, do tego dostał kolano na łeb, bo na tym nagraniu widać, jak on wstaje, nie?
No i później się wywraca.
I potem się wywraca, to prawda, on się zatacza potem. A potem wpadły psy.
Tak, bo...
Widzowie, i to po, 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 potwierdzam, ponieważ kurwa na Nowym Świecie psy wpadają w trzy minuty, nawet w dwie minuty.
Tak, a, a tak, tak, a, je, a jeżeli widzowie nie wiedzą, to niech sobie idą w pierwszy lepszy piątek, czy tam czwartek, czy w sobotę wieczorem na Nowy Świat i niech sobie zobaczą, ile tam stoi, pa, ile tam stoi policjantów.
Tak, tam zawsze pały stoją. Dobra, Siwy, dzięki ci, po, e, trzymaj się dzisiaj na tym streamie i życzę ci, żebyś mu najebał, znaczy ja nic do Kamila nie mam, ale życzę, żebyście mieli tę walkę, bo to będzie bardzo fajne dymy.
No ja to ja ogólnie personalnie, ja ci powiem, ogólnie ja powiem tak jeszcze, powiem,
Zachował się jak kurwa jebana trochę.
to zachował się jak kurwa, bo wiesz jak jest, no to jest chamskie, jeżeli on bije słabszych, bije młodszych i bije i próbuje bić bezdomnych.
<laughs> Bezdomnych?
No tak? No jest, szoty latają, zaraz ci podeślę.
No dobra, kurwa, no dobra, no dobra, no.
Pamiętajcie, życie weryfikuje ludzi, którzy nie są w porządku do codziennego życia.
No i dobra, dobra, to trzymaj się, Siwy, i żeby się sobie to wyjaśnili w klatce.
Trzymaj się też, życzę ci wszystkiego dobrego i rób dobrze, co robisz, bo ludzie zawsze będą pierdolić.
Pa, pa.
Nara.
Nara.
Hejka widzowie, hejka widzowie, hejka widzowie, kocham was.
<laughs> Słuchajcie, jaka kurwa ustawka? Jak Siwego nikt nie zna, a, a Taazy jest królem freak fightu, powiedzcie mi. Pili razem później, no dobra, ale... No dobra, Dosia, pili wódkę, ale potem się bili znowu. I co, myślicie, że Taazy pomyślał, że dobra, koniec walki z najpopularniejszymi za największe pieniądze, wezmę walkę z Siwym. No ludzie, kurwa, proszę was. No właśnie, po wódce była druga runda, no. Ogólnie, ja tak jak mówię, ja nie jestem taki, że Taazy dostał w łeb i nagle ja będę źle gadał. Dobrze życzę jednemu i drugiemu. Uważam po prostu, że przy tych kurwa zestawieniach, które są, to przynajmniej będzie jakiś kurwa normalny, normalna walka z jakąś historią, no jak dla mnie, no.
Typowa patola, przyjaciele, bitka, przyjaciele. Ale dlaczego? Czekajcie, stop. Dlaczego patola? Dlaczego dla was, kurwa, wszystko jest patologią, kurwa? Co jest, co jest? Kurwa, jak mnie to wkurwia. Serio, wkurwa mnie to, już mnie to wkurwia. To właśnie przez takie kurwy jak kurwa Rewo! Ta kurwa zajebana! Ten kurwa okularnik! W dupę pierdolony, cfel! Kurwo, zdychaj! Ta dziwka pierdolona! No kurwa! To przez takie kurwy, widzowie, ludzie myślą, że kurwa, że normalne rzeczy, czyli napić się, bić, napić się znowu, znowu się bić, to jest patologia. Wiecie, co jest kurwa patologią? Nie wiem, kurwa, matkę okraść, kurwa, nie pracować, kurwa. Dziewczyna śpi i jej, kurwa, w, ma w majtki zaglądać, rozumiecie, kurwa, to jest patologia.
Najwierniejszy Sigma, dziewięć złotych. Włączasz jakiegoś łysego cwela, który startował do najebanego Tazego? Ty możesz Kamilkowi pałę co najwyżej ojebać. Podobno Dosia opierdala gały w warszawskim Tauronie, licząc na to, że prąd wróci.
Śmieszne.
Jasper radość.
Śmieszne, trochę śmieszne, ta ostatnia część, ale... Mm, no właśnie farmazonisz, kurwa, bo to są takie farmazony, no. Jest na nagraniu, to nie, kurwa, to nie siwy startował do Tazego, rozumiesz? Sobie zo- widzicie, jaka to kurwa jest? Jakie to, jak się farmazony roznoszą? Zobacz to nagranie, kto do kogo startował, zobacz sobie. Ja uważam, że to są wszystko zły wpływ Wolta po prostu. O! Wre... Jaka ustawka, kurwa! Jak siwy by namówił... Jak siwy by namówił Tazego? Kurwa mać!
Warszawski Koks, dziewięć złotych.